Dzień dobry, kochani. Z okazji Świąt Wielkanocnych pragnę Wam złożyć serdeczne życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, kochani, radości w sercu oraz e, wszystkiego, e, czego tylko sobie wymarzycie, abyśmy wszyscy wrócili w tym trudnym czasie globalnym do równowagi przede wszystkim. Pamiętajcie, kochani, o tych, którzy być może czekają na Wasz telefon, na Wasze życzenia, tych, którzy mieszkają za granicą przede wszystkim. Kochani, dla nas wszystkich harmonii w sercu przede wszystkim i radości. Wiosny w sercu Wam, kochani, życzę. Być może dla Was, dla niektórych z Was te święta skromniejsze, natomiast jeśli nawet są skromniejsze, to niech będzie przede wszystkim pysznie i smakowicie, kochani. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz. Wszystkiego cudownego na y, święta wielkanocne dla Was. Pozdrawiam serdecznie, Wróżka Anna.